Teraz proszę to się pokazać tu oto. Największy przeszkadzacz. Nie pozwala nagrać w spokoju. Myślałem, że jak już się tych dwóch pozbyłem, to mi nikt nie będzie przeszkadzać, ale nie, jest i kot. Pomachaj do kamery. Nie pomachasz? Idziesz sobie. To sobie idź. Idź pan stąd. No idź pan. Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale Górski i Spółka. Dzisiaj wyjątkowo sam, bo temat jest dość specyficzny, a koledzy nie bardzo jakby ogarniają ten temat. Mianowicie chodzi mi o Diablo 3 i w zasadzie jego upadek, także zapraszam serdecznie. Pierwsze Diablo wyszło w 96 roku ze studia Blizzard Entertainment i było jedną z pierwszych gier action RPG na rynku. Odznaczało się ciężkim klimatem, brakiem takiego bajkowego świata fantasy, gdzie mieliśmy wróżki, czary i tak dalej, które jakby wcześniej nam wprowadził właśnie też Blizzard w swoich strategiach, pierwszej jakby strategii Warcraft Orcs and Humans. Jest generalnie Diablo charakteryzowało się tym, że był tam strasznie ciężki klimat, dużo trupów, masa śmierci, rozkład i tak dalej. Sam w Diablo 1 niewiele grałem, bardziej liznąłem temat, bo moja przygoda jakby z tym tytułem zaczęła się od drugiej części i jakby ciężko było mi do niej wrócić. Diablo 2 to gra, z którą spędziłem dużą część życia, wyszła też od Blizzarda i swoją premierę miała w 2000 roku. Dodatek do tejże produkcji był rok później. To dla mnie bardzo ważna pozycja, jeśli chodzi o gatunek action RPG, gdyż mieliśmy tam trochę, znaczy trochę, no na te czasy to był duży przeskok graficzny, jeśli chodzi o Diablo 1 a Diablo 2, ale gra była dość długa, dość wymagająca. Mieliśmy bardzo duże zróżnicowanie przedmiotów, klas przede wszystkim. Klasy to było coś świetnego. Ja jakby zawsze byłem zwolennikiem tego, że wybieram klasę, nie kreuję jej tak jak w Skyrimie załóżmy, gdzie jakby powstawanie klasy jest uwarunkowane tym, jak walczę i czego używam w danym momencie. Jakby wolałem, żeby to narzucił zawsze producent, oczywiście jeżeli robi to dobrze. W Diablo 2 mamy podstawowe 5 klas, w dodatku dochodzą kolejne dwie klasy. Do samej gry doszedłem długo, długo po jej premierze. Chyba z 2-3 lata minęły jakoś tak.
Ale to była miłość od pierwszego wejrzenia. Brak monotonnej rozgrywki, dużo akcji, masa umiejętności, jeszcze większa rzesze po prostu przeciwników i ten feeling walki był strasznie, strasznie fajny, bo wciskałem się w tą hordę potworów w zasadzie bez większego problemu na pierwszych poziomach trudności. I było to strasznie przyjemne, bo... Znaczy przyjemne akurat mówię w kontekście samego siebie, bo wiem, że ten gatunek jest dość specyficzny, nie każdemu podejdzie. Samo przejście gry od pierwszego aktu do piątego, już mówiąc o dodatku, nie było czymś super prostym, bo gra mimo wszystko dużo tam się ginęło. Jeżeli człowiek był nieuważny albo też zapędził się za daleko, można było łatwo zginąć. Później po przejściu pierwszorazowo gry można było to powtórzyć ze zwiększonym poziomem trudności i wtedy już się zaczynały schody, bo te hordy przeciwników były większe, mocniejsze. Analogicznie też wypadały zupełnie nam nowe przedmioty, które też były silniejsze i wzmacniały nasze statystyki. No i mamy w końcu nasze Diablo 3, gra wyczekiwana, bo czekaliśmy na nią 12 lat. Dla niektórych środowisk była rozczarowaniem, bo spodziewali się właśnie tego ciężkiego klimatu ze wspomnianych pierwszych dwóch części. Natomiast dostaliśmy coś bardziej ucywilizowanego, coś bardziej takiego lżejszego, natomiast w Diablo 3 też były drastyczne sceny, też była ta sieczka, dużo krwi, dużo potworów. Nie zrozumiałem nigdy zarzutu, które padało w stronę Diablo, że gra jest cukierkowa, że gra jest jakaś prosta dla ludzi, którzy są niezaznajomieni z tytułem. Fakt faktem, jest noob friendly i to dość dużym stopniu, ale jakby przez 12 lat rynek graczy się zmienił na tyle, że w tym momencie jakby to już przeszło, jakby mamy renesans tego, co było kiedyś, ale gdy dostajemy grę wymagającą, która oczekuje od gracza skupienia, wyczucia, ogrania, one często odchodzą jakby w zapomnienie bez żadnego szumu, bo takie gry ciężko się gra, nie zawsze ludzie są na tyle zdeterminowani. Ja na przykład miałem swój epizod z Dark Souls, który jest dla mnie grą nie do przejścia, ale ze względu na to, że po prostu nie leży mi ten model rozgrywki, jakby ciężko jest mi się przyzwyczaić do tych wszystkich tam niuansów i zachowań. Natomiast w Lords of the Fallen, polskiej produkcji, wzorowanej poniekąd na mechanice Dark Souls, tam też jakby to nie przemawia do mnie, więc myślę, że to nie jest wina Dark Soulsów i tego azjatyckiego podejścia do gier, tylko jakby no samego gatunku. Natomiast Diablo 3 mieliśmy coś fajnego, coś nowego, grę tak wyczekiwaną. 2 lata po premierze podstawki mieliśmy już dodatek.
No i w tamtym czasie to było coś, bo mieliśmy grę, która jakby oscylowała cały czas w uniwersum zbudowanym przez dwie poprzednie odsłony. Mieliśmy dużo większą dynamikę, bo gra jakby przeszła na model bardziej zręcznościowy niż taki strategiczno-RPGowy. To nadal jest action RPG, ale takie trochę powiem, że unowocześnione, jakby no nie było takiego tępego łupania, tylko były uniki takie. Brakuje mi jeszcze tego systemu takiego otwartej walki, gdzie na przykład w Neverwinter Nights Online mamy i skillshoty, mamy umiejętności pasywne, mamy uniki, mamy odskoki, doskoki, także czegoś takiego mi brakuje. Natomiast Diablo 3 jednak coś odświeżyło w tej całej serii. No i niestety teraz w tym roku, gdzie wszyscy czekali strasznie na BlizzCon. W tym roku była okrągła rocznica powstania marki Diablo, 20. rocznica. Mieliśmy też okrągłą rocznicę powstania samej wytwórni, czyli Blizzarda. I jakby komasując te dwie rzeczy, spodziewałbym się jakichś fajerwerków, jeśli chodzi o Diablo. Natomiast zostaliśmy jako fani potraktowani trochę po macoszemu i no nie ukrywam, że czuję się zawiedziony, bo minęły od poprzedniego dodatku 2 lata, niedługo miną 3. I jedyne, co nam Blizzard zaoferował, no to wiadomo, aktualizacje w międzyczasie i tak dalej. Wpływało to na balans rozgrywki sieciowej, więc tutaj jakby no byli zmuszeni do tych aktualizacji poniekąd. A gdy na całym BlizzConie mówi się o tym, że wchodzi nowa postać do Overwatcha, duży dodatek do Hearthstone'a, zapowiadają kolejne DLC do StarCrafta. Natomiast gdy mamy okrągłą rocznicę Diablo i samej firmy, dostajemy jako gracze naprawdę takiego liścia w pysk w sumie, bo zamiast czegoś spektakularnego dostajemy zremasterowane, ciężko to nazwać zremasterowanym, jakby umieszczony dungeon w Diablo 3, który jest kopią Diablo 1 i jakby cały pic polega na tym, że możemy sobie zmienić grafikę na tą, która miała miejsce w pierwszym Diablo i jakby grać w Diablo 1 na silniku Diablo 3. Cały event trwał tylko miesiąc, co jest strasznie krótkim czasem, jeśli chodzi o granie. Jeżeli się komuś znudziło Diablo 3 i Blizzard jakby tym zabiegiem chciałby, żeby wrócili gracze Diablo 3, to myślę, że to jest słaba opcja, no bo nie chciałoby mi się wracać do gry po to, żeby przez miesiąc sobie pograć w pierwszą odsłonę tej serii, także dość słaba opcja. Dodatkowo zapowiedzieli na BlizzConie dodanie nowej klasy, Nekromanty, która jest ok, fajnie zbudowana, jest strasznie zbliżona do tej, którą widzieliśmy w drugiej części Diablo. Natomiast cały szkopuł polega na tym, że nie dostajemy nic poza klasą. Nie, przepraszam, poza klasą dostajemy... To jest oficjalny cytat ze strony Blizzarda. Poza postacią nekromanty do gry gracze otrzymają również zwierzaka, dwa dodatkowe miejsca na postacie, dwie dodatkowe zakładki na skrytki na PC, ramkę portretu, proporzec, sztandar oraz symbol na sztandarze. Serio? 20 lat powstania marki, 20 lat oczekiwania na coś spektakularnego, no bo dwudziestolecie to jest dość, dość sporo, a dostajemy raz, że postać, okej, fajnie, super, tylko że to jest wszystko, jakby zapowiedzieli już na ten moment, że to jest wszystko w płatnym dodatku. Tam nie ma nic takiego, że my dostaniemy za darmo. Za darmo był event właśnie z Diablo 1, ale nic poza tym. 20 lat minęło, 20 lat super ekstra, widać, że powoli jakby Diablo 3 umiera, bo ten hype na nie jest coraz mniejszy, coraz mniej graczy online. A dostajemy kolejny płatny dodatek, który nie rozwija nam endgame'u, nie rozwija, nie wiem, nie dodaje nowych lokacji, nie dodaje nowych dungeonów, nie ma nowych mechanik. Dostajemy tylko nową postać i mechaniki związane tylko i wyłącznie z tą postacią plus parę pierdół kosmetycznych. To jest dla mnie totalnym absurdem. Dodatkowo jeszcze Blizzard robi kolejny skok, myślę skok na kasę. Okej, to jest fajne dla ludzi, którzy nie posiadają jeszcze jakby swojego egzemplarza Diablo, bo za 30 euro na oficjalnej stronie można kupić Battle Chesta Diablo, co dla ludzi, którzy mieli styczność z World of Warcraft, pojęcie Battle Chest jest zrozumiałe. Natomiast chodzi o to, że dostajemy dwie gry, znaczy podstawkę plus dodatek za 30 euro. Jest to, myślę, tylko jedynie dobra opcja, że dla ludzi, którzy nie mają jeszcze swojego egzemplarza, a chcieliby spróbować, chociaż myślę, że po 4 latach i po tym, co widzieliśmy na BlizzConie, niewielu ludzi będzie miało jeszcze ochotę na spróbowanie tego, co jest w Diablo, bo wiemy, że jakby Blizzard już wbił sobie ostatni gwóźdź do trumny i nie ma jakby przyszłości wielkiej przed Diablo, chyba że coś się zmieni, nie wiem. Mam taką nadzieję, bo jestem fanem serii, lubię tą grę, lubię sobie ponapieprzać w te potwory. Boli mnie tylko jednak to, że Blizzard nie chce wprowadzić żadnych zmian w endgame'ie gry i boję się, że z Diablo stanie się coś takiego jak w Guild Wars 2, że po zakończeniu, po wbiciu maksymalnego levela, po zdobyciu wszystkiego, co się chciało, już nie ma co robić. Ja wiem, mam świadomość, że Diablo 3 Reaper of Souls nie jest Grom MMO. Natomiast po coś oni tę możliwość rozgrywki online dali i myślę, że błędem jest nierozwijanie tego, bo jednak gry sieciowe teraz są dość popularne i myślę, że przynajmniej dla mnie no, przechodzenie kampanii solo po raz trzeci jest nudne. Natomiast z innymi graczami zupełnie inaczej to wygląda, o wiele lepiej się gra. Dlatego mam nadzieję, że jeszcze usłyszymy coś dobrego na temat przyszłego dodatku, że wprowadzi on coś więcej niż tylko nową postać, że jako fani serii dostaniemy o wiele ciekawszy content niż zapowiedzieli to na BlizzConie. Ocenę pozostawiam Wam. Mile widziane są wszelkie komentarze, jak i dyskusja. Zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. A tu był Marcin. See ya.